Chcesz wiedzieć, czemu ta kusza daje mi osiemnaście procent obrażeń więcej niż ten łuk? Albo dlaczego ten afiks dający dziewięć procent obrażeń realnie zwiększa obrażenia o mniej więcej półtora procenta, gdzie te buty dające dziewięć procent obrażeń faktycznie zwiększają obrażenia o dziewięć procent? Jeżeli tak, to tego dowiesz się w tym filmie. Być może widziałeś, widziałaś już taką tabelkę i doskonale wiesz, o co chodzi, natomiast jeżeli nie wiesz, to w tym filmie dowiesz się wszystkiego o tym, jak liczone są obrażenia w Diablo cztery, a co za tym idzie, jak wybierać odpowiednie przedmioty, które faktycznie zwiększą twoje obrażenia, a wszystko jest zależne od tej formułki, którą tutaj widzimy, i tą formułką zajmiemy się zaraz po tym, jak poznasz sponsora dzisiejszego odcinka. Tworzysz nową postać, wbijasz level i kolejny, i kolejny, ale jest jedna rzecz, która cię przeraża. Rozdawanie punktów umiejętności i tworzenie własnych buildów. Gdyby tylko w grze były podpowiedzi, co dokładnie wybrać. A co byś zrobił, gdybym ci powiedział, że mogą być? Spójrz, naciskam Tab plus Q i błyskawicznie mam dostęp do masy meta buildów, zarówno od społeczności, jak i najlepszych content kreatorów. Z podziałem na klasy, na tiery, czy też na przeznaczenie. Wystarczy wybrać swoją klasę, opcjonalnie ustawić pozostałe rzeczy i BOOM! Mamy wszystko bezpośrednio w grze. Jak rozdawać punkty? Co wybrać w mechanice klasowej? Jakie aspekty nałożyć na itemy? Podpowiedzi odnośnie Paragon Boardów, priorytet na statystyki, czy jakie gemy wybrać. Przykładowo ja właśnie tutaj znalazłem ciekawy build na mojego łotra w oparciu o salwę, którego w najbliższym czasie spróbuję. A dzięki temu, że nakładkę mam bezpośrednio w grze, rozdanie punktów umiejętności będzie tylko czystą formalnością. Aplikacja, która to wszystko umożliwia, nazywa się Mobalytics i jest ona również sponsorem dzisiejszego odcinka. A teraz najlepsze, aplikacja jest całkowicie darmowa i link do pobrania tej aplikacji znajdziesz w opisie tego filmu oraz w komentarzu. Mało tego, pobierając teraz aplikację, automatycznie zapisuje się do giveawaya, gdzie do wygrania jest dziesięć kolekcjonerek Diablo cztery oraz moja wymarzona figurka Lilith i Inariusa. Tak, ja już pobrałem, a teraz lecimy z dalszą częścią filmu. Na YouTubie jest wiele filmów, które pokazują tą tabelkę i tłumaczą, o co chodzi w tej formule. Natomiast mam wrażenie, że większość tych filmów pokazuje tylko teorię, z której ciężko jest wyciągnąć fa- faktyczne informacje, a jest mało materiałów, które pokazują praktykę i my właśnie na praktyce się dzisiaj skupimy. Ta formuła pokazuje, jak są liczone obrażenia w Diablo cztery. W rzeczywistości wygląda to tak, że mamy ubraną jakąś broń, używamy jakiejś umiejętności i gra patrzy na naszą broń, następnie patrzy na przelicznik tej umiejętności, następnie to wszystko mnoży przez naszą główną statystykę, następnie przez Big Bucket of All Additives. Chodzi o ten bucket, nie wiem, jak to nazwać, jest to po angielsku nazwane wiaderko, więc może nazwijmy sobie to jako pula afiksów, więc mnoży to przez tą właśnie pulę afiksów, następnie przez obrażenia od odsłaniania, następnie przez krytyka, następnie przez wszystkie globalne multiplikatory, takie jak aspekty, pasywki i tym podobne rzeczy. I teraz jak to wygląda w praktyce? Za przykład posłuży nam mój łotr, który ma takie dwie oto bronie. Obrażenia z tej broni są sumowane, minimalne i maksymalne, a następnie wyciągana jest średnia i mamy obrażeń dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem. Nie liczymy max damage'u, nie liczymy minimalnego damage'u, liczymy ogólnie średnio, jak to wygląda. I tutaj też bardzo ważna rzecz. W tym filmie dowiesz się, jak są liczone obrażenia, a nie będę ci pokazywał, jak faktycznie je liczyć w domu na kalkulatorze albo w Excelu, bo to nie ma sensu. Chodzi o poznanie pewnych zależności, które pozwolą ci lepiej dobierać przedmioty, lepiej zrozumieć grę, przez co będziesz zadawał, będziesz zadawała o wiele większe obrażenia. Mamy moją umiejętność główną, którą są wirujące ostrza, które jak widzisz zadają siedemdziesiąt siedem procent obrażeń bazowych. Czyli mówiąc krótko, mnożymy sobie to razy siedemdziesiąt siedem procent. Każda umiejętność, jaką mamy, ma jakiś przelicznik, tak żeby można było to balansować. Jak sobie popatrzymy po umiejętnościach, tutaj mamy dwadzieścia pięć, przykładowo tu trzydzieści sześć, tutaj mamy osiemdziesiąt cztery i tak dalej. Jeżeli nie widzisz tych obrażeń, to można je sobie włączyć w opcjach, rozgrywka i tutaj mamy zaawansowane opisy. Jak sobie to odznaczymy, to tych obrażeń nie będziemy już widzieli. I teraz to dokładnie się dzieje w momencie, kiedy my używamy tej umiejętności. Gra patrzy, jakie mamy obrażenia z broni, patrzy na przelicznik, następnie dodaje do tego, a właściwie mnoży to przez bonusy na przykład od zręczności, która zwiększa obrażenia od umiejętności o sześćdziesiąt przecinek sześć procent, przez różnego rodzaju bonusy, jak na przykład obrażenia od trafień krytycznych, obrażenia od przytłoczenia, obrażenia mm, zadawane odsłoniętym celom, wszystkie obrażenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Plus do tego możemy mieć jeszcze jakieś aspekty, które zwiększają obrażenia, przykładowo ten aspekt, lub też możemy mieć jakieś pasywki w drzewku pasywek, jak przykładowo ta pasywka. I po tych wszystkich działaniach matematycznych gra już wie, ile zadajemy potworowi obrażeń. I teraz mógłbyś pomyśleć, mogłabyś pomyśleć, że to jest wszystko takie proste. Mnożymy jedno przez drugie, przez trzecie, przez czwarte, przez piąte, przez szóste i wychodzi nam duże boom. Otóż nie. W grze występują dwa rodzaje obrażeń. Pierwsze obrażenia są multiplikatorem, czyli nasze obrażenia mnożymy przez takie bonusy, a inne najpierw sumujemy, a następnie przez tą sumę mnożymy ten damage. Więc najwyższy czas odpalić najlepszego przyjaciela każdego gracza Diablo, czyli Excela, i popatrzeć, jak to wygląda. To są statystyki, które wziąłem z swojej postaci. Możesz sobie tutaj sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Tak te statystyki wyglądają w grze i tutaj kilka rzeczy pomijamy. Ogólnie rzecz biorąc, to jest schemat bardzo, bardzo uproszczony, ponieważ nie ma sensu tutaj dodawać wszystkich rzeczy. Ja przykładowo też nie uwzględniam tego, nie uwzględniam jakichś bonusów do szansy na kryta, które mam w zdolnościach, czy nie uwzględniam szybkości ataku. Dlaczego? Ponieważ to ma ci tylko pokazać zależności, a nie powiedzieć, jak dosłownie wyliczyć wszystkie damage, które zadajesz. I też istotną rzeczą jest to, że nie ma w tych multiplikatorach czy w tym Excelu prędkości ataku, co też zwiększa obrażenia, ponieważ im szybciej atakujemy, tym więcej ataków jesteśmy w stanie wykonać, więc to ogólnie zwiększa nasz D P S, ale to jest tak jakby osobny troszkę temat. Tak jak widzisz, mamy bazowe obrażenia, mamy mnożnik umiejętności, mamy mnożnik zręczności, mamy mnożnik ilości kryta oraz obrażeń od kryta, mamy też obrażenia od odsłonięcia, no i właśnie tutaj mamy coś, co nazwałem sobie krab statystyki. Dlaczego? Ponieważ to wszystko najpierw się dodaje, a dopiero później mnożymy te wszystkie wyniki przez tą wartość. I w aktualnym układzie, po tym jak sobie przemnożymy to przez to, to przez to, to przez to, przez to i przez to, ja zadaję powiedzmy średnio czterdzieści dwa tysiące dziewięćset dwanaście obrażeń. Jakby to wyglądało, gdyby te wszystkie bonusy nie były sumowane, tylko każdy z nich byłby multiplikatorem? A no tak, zadawałbym sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące zamiast czterdziestu dwóch. Tutaj od razu uspokoję, jest to normalny zabieg w grach hack and slash i bardzo dużo gier mm, dodaje bonusy, a nie mnoży wszystko przez wszystko, bo tak to wychodzą po prostu za duże liczby. I w tym przypadku mamy po prostu zestaw krap statystyk. Od razu też wyjaśnię, dlaczego te wszystkie wartości są zwiększone o jeden, ponieważ gdybyśmy tutaj przykładowo mieli zero, pięć, dziewięć, siedem, to to tak naprawdę zmniejszałoby nasze obrażenia, a nie zwiększało. Musimy wziąć jeden, który odpowiada za nasze normalne obrażenia i pięć, dziewięć, siedem, które odpowiada za ten bonus, który daje zręczność. Tak tylko napominam, gdyby ktoś chciał się czepiać od strony matematycznej, że to jest pod kontrolą i dobrze zrobione. Dobra, więc wiesz już, jak to wygląda. Za chwilę przejdziemy do tego, w jaki sposób wybierać statystyki, żeby wyciągnąć jak najwięcej obrażeń. Natomiast zanim do tego przejdę, pozwól, że rozwiążemy sobie zagadkę z tym łukiem i z tą kuszą. Dlaczego ta kusza daje osiemnaście procent więcej obrażeń od tego łuku, który w końcu ma większy damage na broni? No akurat w tym przypadku te obrażenia nie mają żadnego znaczenia, ponieważ ta umiejętność, którą ja używam, używa daggerów, a nie tych broni. Więc w momencie, kiedy używam tej umiejętności, gra patrzy na te obrażenia, które są tutaj, a nie na te, które byłyby tutaj. Więc to nie ma żadnego znaczenia. Natomiast chodzi tutaj oczywiście o te statystyki. I zanim powiesz, że to clickbait, że tutaj coś oszukuje i tak dalej, to chcę, chciałem zwrócić twoją uwagę dlatego, że warto jest czasem popatrzeć bardziej na staty niż na obrażenia broni. W early game'ie, kiedy jesteśmy na tam jeden pięćdziesiąt powiedzmy, patrzymy na obrażenia broni, nie przejmujemy się tym, ale w late game'ie, czy w end game'ie w sumie, warto jest czasem zerknąć, czy przypadkiem statystyki na takiej kuszy nie są lepsze w momencie, kiedy nawet obrażenia są mniejsze. Bo tutaj bardzo istotne są właśnie statystyki, które są na tej kuszy i to one dają mi osiemnaście procent więcej obrażeń w porównaniu do tych wszystkich statystyk, które są tutaj. A dodam, że wszystkich tych atrybutów normalnie bym w kombacie używał, bo zadaję obrażenia na blisko, zadaję obrażenia zatrutym wrogom, wszystkie współczynniki zwiększają mi zręczność, a ostatni afiks zwiększa oczywiście obrażenia od tej umiejętności, która jest główną. Natomiast tutaj mamy spowolnienie, zręczność, obrażenia od odsłonięcia, obrażenia od trafień krytycznych. Jak to wygląda w Excelu? Po tym jak to wszystko sobie pomnożymy, czyli obrażenia broni, mnożnik umiejętności, bonus od zręczności, kryta, obrażenia od odsłonięcia, to wszystko dodamy, pomnożymy, to wychodzi nam czterdzieści dziewięć tysięcy sto siedemdziesiąt sześć obrażeń. Jak to wygląda w przypadku kuszy? I kuszą zadaje pięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwadzieścia dwa obrażenia, co jeżeli sobie porównamy i uznamy, że łuk to sto procent obrażeń, to kusza zadaje tych obrażeń o siedemnaście przecinek sześćdziesiąt cztery procent więcej. Tylko dlatego, że ma odpowiednio dobrane statystyki. Chcesz wiedzieć, jak dobierać te statystyki i od czego to zależy? Tutaj posłużymy się prostą matematyką. Mamy takie mnożenie jeden przecinek jeden razy jeden przecinek jeden razy jeden i tak, i tak dalej pięć razy, w końcu razy pięć. Czyli tutaj mam na myśli, że ta piątka reprezentuje właśnie te wszystkie bonusy, które są tutaj.
Kontra dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa. Jeżeli spojrzymy na wynik tego działania, tutaj mamy osiem, a tutaj mamy sześćdziesiąt cztery. I chodzi po prostu o to, że im większy jest każdy mnożnik, tym efekt końcowy będzie o wiele większy. W opozycji do sytuacji, w której mamy o wiele mniejsze wartości i jedną większą cyfrę. I tak to wygląda w przypadku Diablo. Musimy umieć balansować nasze obrażenia tak, żeby te były jak najwyższe, bo jeżeli te mnożniki będziemy zwiększali, to to finalnie da nam o wiele więcej niż jak będziemy zwiększali ten mnożnik. Przykładowo, jeżeli dodam sobie pięćdziesiąt procent od odsłonięcia obrażeń, to z czterdziestu dziewięciu tysięcy robi mi się pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, a jeżeli dodam sobie tutaj, niech będzie nawet i zero przecinek siedem, czyli siedemdziesiąt procent, to to mi zwiększa obrażenia do pięćdziesięciu pięciu tysięcy, czyli tylko o sześć w przeciwieństwie do pięćdziesięciu procent tutaj, tutaj. Dlatego też przykładowo odsłonięcie czy crit damage są bardzo istotnymi statystykami, aczkolwiek w przypadku obrażeń od kryta należy pamiętać, że one działają tylko na jakiś procent ataków. W przypadku moim mam dwadzieścia sześć procent szansy na trafienie krytyczne, więc tylko w przypadku dwudziestu sześciu procent ataków obrażenia od kryta się liczą. I tak samo warto jest zwiększać główną statystykę, czyli zręczność, albo w przypadku innych klas siłę, inteligencję albo siłę woli, w zależności od tego, która statystyka zwiększa obrażenia od umiejętności. Jak zobaczyć, która to jest główna statystyka? Wystarczy zerknąć na to, która zwiększa obrażenia od umiejętności o określony procent. I zwiększanie tego, zwiększanie tego i zwiększanie tego jest podstawową rzeczą, którą musimy robić. Skupianie się na tym daje nam tylko lekki bonusik do obrażeń, gdzie skupienie się na tym będzie o wiele ważniejsze. Tak jak w przypadku tego łuku oraz tej kuszy. Spójrz, na kuszy mam prawie sto zręczności, następnie obrażenia od odsłonięcia, następnie obrażenia od trafień krytycznych i to w sumie wszystko z niskimi rolami. Na łuku mam obrażenia zadawane pobliskim wrogom, zatrucie, współczynniki wszystkie, czyli również zręczność i umiejętność główną, czyli też taki właśnie adytywny bonus. I to sprawia, że ta kusza jest w stanie wygenerować osiemnaście procent więcej obrażeń. Dlatego koniecznie musisz patrzeć w momencie, kiedy wybierasz broń nie tylko na obrażenia, ale również właśnie na takie rzeczy. Tak samo jak w przypadku wybierania innych itemów. dziewięćdziesiąt pięć procent osób jak zobaczy plus dziewięć przecinek dwa obrażeń pomyśli, o kurde, dziesięć procent bonusiku do damage'u, to chyba fajne, biorę. Natomiast jak to wygląda w rzeczywistości? W momencie, kiedy zakładamy sobie tą zbroję, rośnie nam ta statystyka, wszystkie obrażenia, boom. I zamiast dziewięćdziesięciu procent mamy dziewięćdziesiąt dwa procent. Przy dziewięćdziesięciu procentach mamy tyle obrażeń. Jeżeli ja sobie to zwiększę o dziewięć przecinek dwa procent, czyli tutaj wpisuję sobie dziewięć przecinek dwa, to rośnie nam ten damage o siedemset pięćdziesiąt osiem, czyli procentowo o jeden przecinek siedem sześć sześć procent. Nie dziewięć przecinek dwa procent, tylko jeden przecinek siedem procent, więc na to też trzeba uważać. No dobra, to dlaczego te buty zwiększają faktycznie obrażenia o dziewięć procent i dają faktycznie dziewięć procent obrażeń, skoro ta zbroja daje tylko jeden przecinek siedem procent? Otóż tutaj dochodzimy do momentu, kiedy musi się zaznajomić jeszcze z czymś takim, co nazywa się globalne multiplikatory. I to jest pierwszy globalny multiplikator, właśnie te buty, które dają dziewięć procent obrażeń i faktycznie zwiększają obrażenia o dziewięć procent.
A to jest drugi, pasywka, która daje dwadzieścia pięć procent obrażeń i faktycznie zwiększa obrażenia o dwadzieścia pięć procent. Jeżeli w trakcie słuchania tego odcinka zrobiłeś chociaż raz wow, to napisz w komentarzach wow. Czym te globalne multiplikatory są? Są to bonusy, które nie wliczają się do tego wielkiego bucketu, nie wliczają się do tego, nie wliczają się do tego, nie wliczają się do tego, tylko mnożą cały ten wynik, który uzyskaliśmy do tej pory, razy bonus od tego globalnego multiplikatora. I tutaj jest bardzo istotne, że te bonusy są addytywne, czyli mówiąc krótko, sumują się, a następnie mnożą, a to wszystko się do niczego nie dodaje, to po prostu mnoży nasze obrażenia. I takich bonusów w grze jest bardzo dużo. Jak je znaleźć, jak je rozpoznać, czym to się różni. Trzymaj się krzesła, bo za chwilę spadniesz. Różni się to tym, że tutaj mamy plus dziewięć przecinek dwa procent, a na butach mamy razy dziewięć procent x, czyli po prostu mnożymy. Przy okazji na tej umiejętności też mamy x i ta umiejętność też zwiększa obrażenia o dziewięć procent. Tak samo na tablicach, tablicach mistrzowskich przykładowo mamy taką umiejętność, która też ma x i też zwiększa obrażenia o dwadzieścia pięć procent. Łącznie nie w jakiś pokrętny sposób. Ale przykładowo tutaj mamy plus dwadzieścia procent obrażeń. I to są te wszystkie obrażenia, które widzisz tutaj w tej zakładce, czyli to. Czyli to nie daje nam faktycznie dwadzieścia procent obrażeń, a to nam daje dwadzieścia pięć procent obrażeń, ponieważ jest to globalny multiplikator i cały wynik tego działania mnożymy przez właśnie ten multiplikator. Tak więc mówiąc krótko, czy nie opłaca się w ogóle interesować tymi wartościami? Oczywiście się opłaca, ponieważ te wartości łącznie mnożą moje obrażenia razy pięć, więc to nie jest tak, że one są bezużyteczne i nie warto w nie inwestować, czy nie warto o nich myśleć, natomiast nie warto się na nich skupiać. Ale bardzo istotną rzeczą są przykładowo obrażenia od trafień krytycznych, od odsłonięcia czy główna statystyka, bo to wszystko zwiększa o wiele bardziej nasze obrażenia i przykładowo takich rzeczy powinieneś szukać na broni, powinnaś szukać na broni. Tutaj jeszcze taki mały tip, zwróć uwagę na to, jakie implikty mają bronie, bo każda broń ma inny implikt. Przykładowo kusze mają obrażenia od odsłonięcia i to aż sześćdziesiąt procent, gdzie łuk ma obrażenia zadawane odległym wrogom, czyli tą, ten bonus, który trafia do tego wielkiego zestawu, a nie który jest samodzielnym tak jakby bonusem. E, czy w przypadku mieczy, miecz ma obrażenia od trafień krytycznych, co będzie zazwyczaj lepsze, gdzie sztylet ma obrażenia zadawane pobliskim wrogom, co może trafić właśnie do tego wielkiego zestawu i być o wiele gorsze, ale nie zawsze, to też nie jest takie zero-jedynkowe, no bo jeżeli mamy przykładowo małą szansę na kryta, no to mało kiedy krytujemy, więc te, wtedy dagger będzie o wiele lepszy, przykładowo na samym początku, kiedy rozwijamy postać. Szczególnie kiedy nie będziemy mieli innych bonusów od obrażeń zadawanych pobliskim wrogom, czy zatrutym, czy jakimś tam innym i te trzydzieści procent faktycznie będzie się przekładało na trzydzieści albo blisko trzydzieści procent. Więc na starcie sztylety są lepsze, ale im więcej mamy kryta, tym prawdopodobnie bardziej będą ciekawsze miecze. W tym momencie wiesz już wszystko o tym, jak liczone są obrażenia w Diablo cztery i na co zwracać uwagę, jeżeli chodzi o wybieranie itemów. Ale być może chcesz się dowiedzieć również, jak działają przedmioty w Diablo cztery. Jeżeli tak, to obejrzyj ten film, bo tam to dosyć krótko i szybko tłumaczę.